Cześć, witaj w kolejnej części MrDeVloga. Po dwóch dniach konferencji i beforze meetupowym pora na przemyślenie tego wszystkiego, co się widziało i wdrożenie inspirujących myśli w życiu programisty. Ponownie udało mi się na konferencji spotkać bardzo ciekawych i inspirujących ludzi i poznać nowych, ciekawych ludzi. Troszkę się pointegrować. Nadal uważam, że Piotra prezentacja była najlepsza. Niekoniecznie chodzi o sam content, po prostu sposób, w jaki ją przeprowadził, bardzo mi zaimponował. Nie wiedziałem, że jest tak dobry i z chęcią będę się inspirował tym, jak on to robi. Pomyślałem też, żeby go zaprosić do podcastu, by poopowiadał, jak się tego nauczył. Ciekawe, czy się zgodzi. No ale żeby to zrobić, to muszę ruszyć z tym podcastem do przodu. Za chwilę pewnie skończę, bo udam się na jakiś odpoczynek. Zostaliśmy jeszcze we Wrocławiu na prawie cały dzień. Jakieś kino, jakaś kawiarnia, jak to mówią chill out, czy jak to się zwie. I od jutra pora ruszyć do przodu. Czeka mnie przebudowa prezentacji na temat C Q R S-a, którą będę przedstawiał na krakowskiej grupie dotnetowej dziesiątego kwietnia. I warto byłoby się też przygotować na warsztaty z event stormingu, które poprowadzę na For Developers. Ciekawy jestem, czy ktoś w ogóle się zapisuje.
No i też chcę pójść na warsztaty, jakie organizuje Sławek Sobótka i Mariusz Gil. Dzień po For Developers. Warsztaty mnie zaciekawiły, więc zgłosiłem swoją kandydaturę do udziału. Na prezentacjach też wyszło od kilku prelegentów, którzy uczestniczą w czymś nowym, w czymś, co patronuje Maciej Aniserowicz, mianowicie Droga Dev. Będą uczyć architektury i nie tylko, jak myślę, czyli jak być dobrym programistą. A jako że uczestniczą w tym panowie z Botegi, to myślę, że wartość będzie świetna. Już się zapisałem i czekam, co ciekawego zaproponują. Pomimo tego, że jestem już powiedzmy stary w tym biznesie, cały czas mam niedosyt, cały czas widzę, że brakuje mi wiedzy i chcę się rozwijać po prostu. Cały czas jestem młody i głupi, tak? Na dzisiaj myślę, że to już koniec. Jutro, jak dobrze licząc, będzie ostatni odcinek MrDev Vloga i osiągnę tym samym poziom pierwszy. Zobaczymy, co będzie dalej. Na tą chwilę dziękuję, jeżeli mnie oglądasz. I do zobaczenia jutro. Cześć.